Kiedy pojawia się w twoim życiu bratnia dusza, po prostu to czujesz. Nadajecie na tych samych falach, rozumiecie się bez słów, dopełniacie i czujecie, że razem możecie zdobywać świat. Bratnia dusza to osoba, która posiada klucz do zamka ukrytego w twojej duszy. Jest brakującym elementem układanki, dzięki któremu czujesz się w końcu kompletnie. To osoba, z którą czujesz głęboką więź i pokrewieństwo od pierwszej chwili. Bratnie dusze doświadczają komunikacji na poziomie werbalnym, jak i niewerbalnym. Dostrzegają niuanse w mimice twarzy i mowie ciała, są dostrojone do siebie. Bratnia dusza może być twoim partnerem, bliską przyjaciółką, kimś z rodziny. Na swojej drodze spotykamy zazwyczaj więcej niż jedną bratnią duszę. To ludzie, którzy często pojawiają się w naszym życiu z konkretnego powodu. Niektóre zostają z nami na zawsze, inne są w naszym życiu tylko przez chwilę. Mówi się, że bratnia dusza zwiastuje w naszym życiu nadejście zmiany i transformację. Pokazuje nam nasze mocne i słabe strony, pomaga nam w pracy nad sobą, abyśmy mogli stać się lepszym człowiekiem.